Dzień dobry, witam w kolejnym filmie, tym razem z serii przyczep. Po raz pierwszy mamy de facto porównanie przyczepy CaraOne do CaraCito. W tym przypadku te same modele, jest to model Weinsberg, w tym przypadku CaraOne 390QD, a tutaj CaraCito 390QD. Czym te przyczepy się różnią? Skąd bierze się ta różnica cenowa pomiędzy CaraOne a CaraCito na poziomie 10-15 tysięcy złotych? Skąd bierze się waga w przypadku CaraCito mniejsza o przeszło 100 kg? Dowiedzcie się o tym Państwo w tym filmie. Zapraszam. Zaczniemy sobie od kwestii podwozia. Jedno i drugie jest to podwozie Knot. W przypadku CaraOne najmniejsze możliwe DMC to 1100, w przypadku CaraCito 1000. Kolejna kwestia. Porównamy sobie wykonanie bakisty. Tutaj mamy bakistę na zawiasie, na blokadzie. Wykonanie dolnej części jest metalowe. Natomiast w CaraCito nie mamy zawiasu blokującego, mamy podpórkę. Jest to lżejsze i tańsze wykonanie. I same dno bakisty jest drewniane. Proszę się nie sugerować, że tutaj nie ma miejsca na butle gazowe, ponieważ ta przyczepa nie posiada pakietu gazowego, jest ona czysto elektryczna. Przechodząc do kwestii okien, w przypadku CaraCito w łazience w standardzie znajdziemy tylko i wyłącznie wywietrznik dachowy, natomiast w CaraOne mamy okienko dachowe uchylne. W tym konkretnym przypadku w CaraCito mamy okno w łazience, ale jest to okno opcjonalne. Kolejna różnica, w tym miejscu nie mamy okna, natomiast w CaraOne znajdziemy to okno w tym samym miejscu oraz dodatkowe okno z tyłu, którego w CaraCito nie ma. Znajdujemy się we wnętrzu modelu CaraCito 390. Ten model konkretnie, który prezentujemy, jest to model w wersji elektrycznej. Znajdziemy tutaj płytę indukcyjną, lodówkę kompresorową na 12 V oraz klimatyzator, który ma funkcję grzania i chłodzenia z zasilania 230 V. Dla osób, które mają jakieś obawy związane z gazem, jest to bardzo dobre rozwiązanie. W sytuacji, gdy de facto zatrzymujemy się tylko na kempingach, zawsze ten prąd mamy.
Sprawdza się to idealnie. Natomiast dla osób, które chciałyby podróżować również na dziko, bardziej w tym przypadku poleciłbym do takiej przyczepy pakiet gazowy, ponieważ w CaraCito też możemy zamówić pakiet gazowy. Wtedy w cenie nie otrzymujemy co prawda tego klimatyzatora, tylko otrzymujemy dwupalnikową kuchenkę gazową w kuchni, lodówkę w trybie 230 gaz oraz ogrzewanie gazowe z piecykiem Truma S3004 w połączeniu w każdej wersji z termą elektryczną 5-litrową. Tutaj znajdziemy opcjonalny pakiet przygotowania pod akumulator Lion. Możemy tutaj baterię spokojnie nawet od wkrętarki sobie założyć. Wtedy ta przyczepa ma tak zwane podtrzymanie, funkcjonuje wszystko to, co jest zdolne pracować na 12 V. W modelu CaraCito nie znajdziemy tradycyjnych uchwytów, zarówno przy szafkach górnych, jak i dolnych. Wszystkie szafki albo są na klik, albo na uchwyt taki schowany na rogu frontu. W części sypialnej znajdziemy łóżko umieszczone w poprzek. Sama przyczepa na zewnątrz ma szerokość 220 cm. Łóżko wewnątrz ma długość 195 na 140 w szerszym miejscu, natomiast w węższym na 130. Wystarcza to spokojnie na dwie dorosłe osoby. Mamy też funkcję teleskopowego podnoszenia, która jest w standardzie w CaraCito. Tutaj, tak jak mówiłem, w pakiecie elektrycznym jest klimatyzator zamiast ogrzewania gazowego. W części salonu znajdziemy dwie kanapy. Jedna jest węższa. Tutaj mamy wymiar na szerokość 88 cm. Ta ma 115, natomiast odległość od tej poduszki w zasadzie do panelu tego, bo wyjmując tą poduszkę, mamy 190, więc nawet osoba dorosła tutaj się położy. Przyczepa model 390 jest dedykowany dla trzech osób do spania, natomiast no, w sytuacji awaryjnej nawet tutaj te dwie osoby dodatkowe myślę, że się wyśpią i cztery osoby może nawet uda się komfortowo w miarę funkcjonować. Tutaj mamy łazienkę, tak jak już wcześniej wspomniałem, z opcjonalnym bocznym oknem. Łazienka wyposażona w pakiet prysznicowy. Mamy oczywiście toaletę Dometica chemiczną. Kolejna kwestia, która różni model CaraCito, to inne drzwi, ale to tutaj ma mniejsze znaczenie, większe znaczenie ma moskitiera, która w CaraCito jest dostępna opcjonalnie. Są to dodatkowe 4 kg.
W standardzie w CaraCito tej moskitiery nie znajdziemy, jest ona przypisana w wyposażeniu standardowym dla modelu CaraOne. Teraz znajdujemy się we wnętrzu modelu z serii CaraOne. Pierwsze, co rzuca nam się w oczy, to kuchenka gazowa, ale to oczywiście jest z pakietu gazowego, które CaraCito też występuje, natomiast tam będziemy mieli tą kuchenkę w pakiecie gazowym dwupalnikową, tutaj mamy trzypalnikową. W pakiecie gazowym jest oczywiście lodówka, tak jak już wcześniej wspomniałem, która działa na 230 na gaz. Jeśli chodzi o oświetlenie, jeszcze niedawno w CaraOne to oświetlenie ambient było w wyposażeniu standardowym, natomiast na rok modelowy 2024 zarówno w serii CaraOne, jak i CaraCito jest to element opcjonalny. Łóżko wymiarami nie odbiega od modelu CaraCito pokazywanym wcześniej. Jeśli chodzi o kuchnię, o wykonanie szafek, no to znajdziemy tutaj wspomniane wcześniej uchwyty. Jest to cięższe rozwiązanie, też droższe. Tutaj mamy piecyk tradycyjny gazowy. W przypadku zainwestowania tutaj w pakiet akumulatorowy, również z obiegiem powietrza na 12 V. Tutaj mamy szafę ubraniową oraz oczywiście zasłonkę. Salon nie odbiega od modelu CaraCito również, natomiast znajdujemy tutaj wcześniej wspomniane okno tylnie, które w CaraCito znajduje się w opcji dodatkowej. Przechodząc do łazienki, mamy tutaj okno dachowe uchylne, które znajduje się w standardzie. Teraz przejdziemy do kwestii drzwi do zabudowy. W modelu CaraOne są one grubsze, inaczej wyprofilowane. No i jak mówiłem wcześniej, mamy tutaj na wyposażeniu standardowym moskitierę wysuwaną na owady. Lampka nad wejściem na zewnątrz jest elementem wyposażenia dodatkowego w CaraCito, natomiast w CaraOne znajdziemy ją również w standardzie. Jeśli mamy dylemat, którą z przyczep wybrać, warto przekalkulować daną konfigurację przyczepy CaraCito i CaraOne i wybrać to, co dla nas jest lepsze i bardziej opłacalne, ponieważ CaraCito bardzo dobrze wyposażone, ceną dorównuje albo nawet przerasta cenę modelu CaraOne. Natomiast dla kogo jest seria CaraCito? Przede wszystkim dla osób, które chciałyby trochę zaoszczędzić lub ewentualnie chciałyby zamknąć się w jakimś konkretnym DMC z niższą wagą początkową, tym samym z większą ładownością. Bo przykładowo przyczepa CaraCito prezentowana obok w stanie gotowym do jazdy waży 860 kg, natomiast CaraOne 390 960 kg, czyli mamy w zasadzie 100 kg różnicy i jeśli byśmy się chcieli zamknąć w DMC 1000, to nie mamy w zasadzie innego wyjścia jak model CaraCito. Jeśli 1100, możemy rozważyć obie przyczepy, przy czym ładowność w przypadku CaraOne będzie o wiele, wiele mniejsza. Zapraszam do kontaktu z naszymi doradcami handlowymi zarówno w Gaju koło Krakowa, jak i w Jankach koło Warszawy. Dziękuję za uwagę.